Kiedy dochodzisz do pewnego etapu w rozwoju swojego biznesu, musisz zmierzyć się z tak zwanymi funduszami. Funduszami, które pozwolą Tobie skalować Twój biznes, a z drugiej strony przyczynią się do zwiększenia wartości poprzez kolejne emisje i wpompowanie kapitału, aby uzyskać jak największe wyceny firmy. I większość oczywiście projektów biznesowych ma aspiracje do tego, aby w przyszłości stać się tak zwanym unicornem, czyli biznesem wycenianym na jeden miliard dolarów. Czyli jeden z najsłynniejszych elementów, do których Polacy dążą, ale nie są w stanie tak naprawdę osiągnąć tego pułapu biznesowego, tylko ze względu na pazerność funduszy, a z drugiej strony nieumiejętne zarządzanie tymi funduszami. I dzisiejszy odcinek właśnie dedykuje tym wszystkim, którzy budują startupy, rozważają możliwość uczestniczenia funduszy w swoim projekcie, ale przede wszystkim uznają to jako konieczność do tego, aby uzyskać ten upragniony cel, gdzie oczywiście życzę im, aby trafili na takie fundusze, które wiedzą, co robią, które wiedzą, że ich rolą jest wspomaganie founderów w tym, aby pomóc skalować im ten biznes i dać takie wsparcie, które pozwoli osiągnąć te cele biznesowe, aby właśnie osiągnąć tą pozycję unicorna, czyli biznesu wycenianego na ponad miliard dolarów. Niestety w Polsce jakimś sposobem, nie wiedzieć dlaczego, się to po prostu nie udaje. Tak jak w Polsce, polskiej reprezentacji się wiele rzeczy nie udaje, kiedy dochodzi do sytuacji, kiedy wychodzimy na boiska Mistrzostw Europy, to Europy, świata, to okazuje się, że mecz o honor jest tym najlepszym meczem. Kiedy gość, który jest prezesem Orlenu, zarabia dziesiątki miliardów, oceniamy go przez pryzmat tego, że na kartce pisze sobie, jak czyta się wyrażenia angielskie i oceniamy człowieka przez to, jaką ma znajomość języka angielskiego. Ja bym oceniał przez wyniki. Chciałbym mieć takiego prezesa, jak na przykład były prezes Orlenu. Natomiast bardzo szanujemy prezesów typu Krawiec, który jasno ogłosił i powiedział, że gdyby był prezesem aktualnym, nie podejmowałby tak, e, takich restrykcji albo takich decyzji, które spowodowałyby później nałożenie na niego restrykcji i różnego rodzaju oskarżeń w przypadku niepowodzeń różnego rodzaju inwestycji. No to ja się pytam, co robimy? Co my w ogóle w tym kraju robimy? Czy podejmujemy ryzyko, aby tworzyć biznesy na skalę światową, tak jak robią na Zachodzie, kiedy na zachodzie Europy, w Stanach Zjednoczonych, w Chinach na potęgę tworzone są unicorny, bo wszyscy wiedzą, jaką strategię obrać, czy po prostu robimy biznes zachowując tryb zachowawczy, czyli bezpieczny, bo kiedy zgłaszamy się do funduszy po to, aby pozyskać kapitał i liczyć na, liczymy na jakąś współpracę, solidną współpracę, bo oni wiedzą, mają opracowany jakiś know-how, wiedzą, jak robić efekt trampoliny na inwestycjach, wychodząc potem na rynki europejskie, ściągając kolejne fundusze, aby zwiększyć wartość akcji, wartość udziału w zależności na jakim etapie się znajdujemy. No i oczywiście budować cały czas tą wartość spółki poprzez dokładanie kolejnych elementów, wspierać founderów w działaniach, wprowadzać analityka do firmy, aby on ułożył ten cały burdel, który przecież tam występuje, bo jeżeli jest projekt dobrze rozwijany i na przykład e, kręci dziesięć baniek przychodu rocznie, a ktoś mówi, że jakiś analityk ocenił, że w tym momencie jest coś nie tak w tym projekcie i tak dalej, no to ja się pytam, jakie są kryteria oceny i czy ten analityk był w stanie przewidzieć albo zbudować jakikolwiek biznes, czy tylko został zatrudniony, bo ma odpowiednie wykształcenie do tego, aby dokonywać analizy projektów biznesowych, przez co wybiera tylko te bezpieczne projekty biznesowe, które jego zdaniem jest w stanie ogarnąć, bo tak naprawdę nie rozumie modelu biznesowego, w wielu przypadkach złożonego o dźwignię i wielkiego burdlu, burdelu można powiedzieć, na biurku C E O czy founderów, bo skupieni są na efektach finansowych, na efektach budowy biznesu, a nie na tym, żeby zgodnie z oczekiwaniami jakiegoś analityka poukładać ten biznes i przedstawić mu idealnie wszystko w tabelkach, tak jak powinno być. To właśnie zarządzający funduszem powinien zorganizować w taki sposób. Słuchaj, dobra, bo patrzymy po e, intuicji, czyli tak naprawdę w funduszu osoba zarządzająca powinna dzisiaj działać na intuicji, czyli widzi, dobra, jest team, realizuje od kilku lat projekt, mieli takie, takie problemy, z takim czymś się zmierzyli, pokonali te bariery, tak jak e, u nas na przykład była taka sytuacja w biznesie, że słuchajcie, ktoś kiedyś napisał na pewnej grupie czy w mediach społecznościowych, e, dobra, projekt macie zajebisty, ale nie zbudujecie go. A ja mówię, no to się patrz. No i oczywiście dzisiaj on już nie komentuje, no bo nie ma prawa komentować, bo coś mu w życiu nie wyszło. Nie wyszło mu przewidywanie przyszłości. Jakim sposobem my zbudowaliśmy jakiś projekt, który potrafi wygenerować dziesięć baniek rocznie przychodu, a w tym momencie wiele projektów, które nie generują żadnego przychodu, ale mają dobry produkt, rzekomo dobry produkt, który nie jest w ogóle oceniony przez klientelę, nie dociera do klientów, nie rozwiązuje jakichś głównych problemów albo rozwiązuje problemy na papierze, ale analityk, widząc, że jest wszystko pięknie poukładane, decyduje się, że ten projekt nadaje się do przekazania go dalej. No i w tym momencie fundusz na podstawie analizy dokonanej przez takiego analityka dokonuje oczywiście wyboru zaproszenia teamu czy reprezentantów danej spółki do tego, aby ją dofinansować. No i potem się okazuje, że nic z tego nie wychodzi. Często jest tak, że w ogóle jeszcze fundusze zakładają pułapki, nie? Czyli sytuację taką, że mm, okej, na wszelki W, gdyby nie wyszło, no to może zróbmy umowę pożyczki, a nie umowę kupna e, udziałów czy inwestycji w akcje. Słuchajcie, no to jest jakiś paradoks, to chyba tylko w Polsce się takie rzeczy dzieją. Potem się okazuje, że founderzy, którzy tyrali jak nie wiadomo co, e, na życzenie funduszy, bo oprócz tego, że jest na przykład pożyczka, to jeszcze sytuacja jest taka, Że na przykład w Polsce fundusze, kiedy idziesz do nich, się zwracasz o dwa miliony i mówisz, że oddasz im trzydzieści procent, to oni mówią, że powyżej, poniżej pięćdziesiąt procent w ogóle nie wchodzą. No i oczywiście z dwóch milionów okrajają ci to do jednego miliona, a najlepiej gdyby przejęli sto dwadzieścia procent, bo to by było najlepsze, czyli jeszcze dwadzieścia procent masz dołożyć tego, co oni dokładają sto procent do inwestycji, biorąc oczywiście pełny pakiet udziałów, nie? Mam nadzieję, że kumasz, o co mi chodzi. E, czyli no dobra, po, może przesadziłem, ale osiemdziesiąt procent, dwadzieścia procent founderowi, a jeszcze bezczelnie będą mówić, że przecież founder nie może mieć mm, małej ilości udziałów czy akcji, bo musi czuć, że pracuje za coś w przyszłości, co oczywiście da mu odpowiedni zwrot z inwestycji, e, nakładu czasu, który poświęcił na to, aby ten projekt zrealizować. Nie? A my włożyliśmy w spółkę już ponad siedemnaście milionów na organizację wszystkiego, żeby stworzyć naprawdę dobry biznes. To kiedy przypomnę sobie słowa wypowiadane przez Rafała Brzoskę, kiedy on budował InPost i sto baniek wyłożyli na samym początku, a po dwóch latach robili dwa tysiące przychodów miesięcznie, to się pytam, gdzie jest zysk, a później się dziwią, że wchodzili na giełdę, tutaj kiepsko i tak dalej. Robił ponad sto spotkań z inwestorami, żeby dofinansować dalej biznes, a my mówimy, tworząc biznes miliardowy, bo innego bym nie robił, czyli jeżeli poświęcam jakiś um, swój czas na budowę biznesu, to chcę zrobić z odpowiednią skalą ten biznes, czyli wycena na Nasdaqu sto miliardów dolarów, jest to wszystko e, policzone i zrobione w taki sposób, że jest to możliwe do uzyskania. I teraz ty wchodzisz i mówisz do funduszu, że masz biznes, który może być wyceniany na sto miliardów. Oni mówią, to niemożliwe, nie? No, podaję przykład, bo nie rozmawiałem, ale pal licho, nie? I oni się boją tego, czyli na zachodzie jest tak, że wszystkie fundusze liczą na to, żeby fundusz był wyceniany na ponad miliard. I oczywiście founderzy chcą osiągnąć em, duże wartości swoich biznesów, marzą o tym, żeby mieć wyceny miliardowe, ale kompletnie nie wiedzą, jak to zrobić, czyli nie mają żadnego ułożonego planu. Natomiast oczywiście, jeżeli dokonujemy analizy projektów zagranicznych, to wiemy, jak to wszystko się odbywa. Wchodzi fundusz, jest jakaś pierwsza wycena i od razu ten fundusz od samego początku skupia się na tym, aby wspomóc analitycznie działanie firmy i odpowiednio wszystko układa, sprawdzają dokumentację, poprawiają tą dokumentację, robią odpowiednie wyliczenia i przygotowują się do już kolejnej prezentacji biznesu na dofinansowanie kolejne o większej wartości, aby zwiększać wycenę spółki. I teraz to zwiększenie wyceny spółki jest, odby-, odbywa się w taki sposób, aby co najmniej dziesięciokrotnie zwiększyć wartość akcji przez aktualnych akcjonariuszy, którzy już są, uczestniczą w tych wcześniejszych emisjach łącznie z funduszem. Czyli jest pomysł na to, co robić, aby zaprosić kolejnych, oczywiście Większych, którzy mogą wejść w takim tandemie, czyli więcej funduszy złożyć się na przykład na inwestycje na poziomie stu milionów za dziesięć procent spółki, po to, żeby dać tej spółce już wycenę tego jednorożca przy drugim, trzecim strzale. I teraz, czy ktokolwiek traci z wcześniejszych akcjonariuszy? Nie, oczywiście, że nie, bo jeżeli wszedł fundusz polski, który objął na przykład trzydzieści procent akcji, czy tam dwadzieścia procent akcji, dofinansował spółkę na poziomie pięciu czy dziesięciu milionów, to okazuje się, że w tym momencie, jeżeli spółka osiąga wartość na poziomie jednego miliarda dolarów, to ten sam fundusz, mając wcześniej trzydziestoprocentowy pakiet udziałów, to nagle okazuje się, że przy, przy, przy dziesięcioprocentowym wejściu kolejnego dużego funduszu na sto milionów, to w tym momencie ten wcześniejszy fundusz ma około dwadzieścia procent akcji, no i jego wycena jest na poziomie dwustu milionów dolarów. To ja się pytam, gdzie tu jest strata? To co, fundusz nie wie, że jemu się powinno opłacać od razu wejść na maksa, wspomagać tą spółkę w rozwoju, przygotowywać wszystkie dokumenty w taki sposób, jeżeli jest konkretna wartość w tej spółce, jest konkretny team, który stoi za tą spółką, no i oczywiście plan biznesowy, który jest do osiągnięcia nie tylko na rynku polskim, ale zwłaszcza kiedy dana spółka ma możliwość wyjścia na rynki międzynarodowe. Jak to się w ogóle odbywa w Polsce? Boimy się, boimy się ryzyka, boimy się odpowiedzialności, która wynika za zarządzanie pieniędzy inwestorów. Wolimy tego bezpieczeństwa, czyli wolimy bezpieczeństwo. Dlaczego? Bo jeżeli wchodzi do nas do funduszu spółka, która jest odpowiednio poukładana, ma wszystko idealnie w papierach, to znaczy, że już powinna mi się zapalić lampka i błysk wokół, bo jeżeli wszystko jest poukładane, to znaczy, że ktoś się zajmuje tym, aby projekt odpowiednio, odpowiednio się rozwijał. To znaczy co? Że founderzy siedzą w tabelkach, siedzą w papierach, zamiast skupiać się na klientach, pozyskaniu tych klientów, skupiać się nad rozwojem produktu, aby ten produkt był dopracowany w oparciu o feedback, o informacje zwrotne od klienta. Ja, słuchajcie, dzisiaj mega dużo obserwuję projektów biznesowych, które istnieją na rynku i patrzę na te projekty i oni mają świetną wizję, mają świetny plan. Ale nie wiem tak naprawdę, do czego ten plan doprowadza, bo się pytam o przychody. Czy, czy testowali to już na klientach? Nie, nie, jeszcze nie, bo cały czas dopracowujemy produkt. Mówię, no to jeżeli z niegotowym produktem nie wychodzicie na rynek, to w jaki sposób wy dopracowujecie produkt? Produkt dopracowuje się w okopach, czyli tam, gdzie wychodzę bezpośrednio do klienta, gdzie mogę pracować na tym kliencie i uzyskiwać bezpośrednią informację zwrotną o tym produkcie, który stworzyłem, który wprowadziłem na rynek. A jeszcze w ogóle najlepiej, jakbym sam tworzył produkt, który jest odpowiedzią na moje potrzeby i w tym momencie zaciągając kolejnych klientów, czyli partnerów do tego, aby korzystali z tego produktu, uzyskuję feedback, który jest obiektywnym feedbackiem, czyli pochodzącym nie tylko ode mnie, ale również od kolejnych klientów. Ale ja się pytam, jak to ci przedsiębiorcy mają zrobić, kiedy muszą w obliczu polskiego narodu, zmierzać się z feedbackiem nie pochodzącym od klientów, ale od głupich ludzi, którzy zamiast wspierać, to hejtują za to, że nie potrafimy po angielsku wypowiedzieć słowa i raczej sobie na kartce piszemy, jak poprawnie wymawia się poszczególne słowa, aby głupio nie wypaść, bo przypadkiem wpadniemy w obiektyw i w tym momencie ludzie będą się z nas śmiali. Słuchajcie, tą taką konkluzją kończę ten materiał i mam nadzieję, że wszyscy wyciągniemy wnioski z tych słów, które tutaj powiedziałem i które tak naprawdę wszyscy wiemy, ale może boimy się o nich mówić, bo mamy duży potencjał, mamy wyśmienitych fachowców, mamy specjalistów, tworzymy genialne rozwiązania, świetne projekty. Natomiast odpowiednie prowadzenie tych projektów jest już w odpowiedzialności właśnie funduszy. To fundusze, które wchodzą do danego projektu biznesowego, odpowiedzialne są za to, jak ten projekt poprowadzić dalej. To one powinny mieć opracowany cały know-how i rozwiązania, które pozwalają skalować ten biznes, to przedsięwzięcie na arenie międzynarodowej. Nie na arenie polskiej, gdzie układamy wszystko, dokumenty przygotowujemy w odpowiedni sposób, opierając się na tym, co już zrobiła e, część teamu, e, zamiast skupiać się na produktach, to na tym, aby w papierkach było idealnie. No i co się potem okazuje, że tak naprawdę zapomnieliśmy pracować nad produktem i nici z biznesu, a potem fundusze świecą pustkami, bo nie mogą wyjść z inwestycji, bo która jest nieopłacalna. Inwestorzy tracą kasę, no i oczywiście ci, którzy dokonywali analizy i doboru poszczególnych projektów, są chronieni, ponieważ dokonali bezpiecznych inwestycji w projekty, które były świetnie poukładane, a być może nie miały aż tak dużego ryzyka, kiedy pracowalibyśmy tylko i wyłącznie na intuicji, widząc, że jest tam potencjał, ale wejście w ten potencjał może stanowić za duże ryzyko dla nas samych jako zarządzających tymi funduszami, co oczywiście może nie spodobać się w przypadku fiasku wielu różnym inwestorom. I ta sama sytuacja jest, jeżeli ktoś zarządza spółką i generuje dziesiątki miliardów zysku, to w tym momencie takiej osobie należy się pokłon, bez względu na to, że gdzieś utopił czy zgubił półtora miliarda. Ja nie wiem, jak my w ogóle jako Polacy możemy cokolwiek osiągnąć, jeżeli my oskarżamy kogoś o nietrafne inwestycje. Oczywiście, żeby ta osoba osiągnęła poziom zyskowności na poziomie kilkudziesięciu miliardów, to musi dokonać trafne i nietrafne inwestycje. To jest tak jak z funduszami. Kiedy wchodzimy w inwestycje, to chcemy uzyskać zwrot inwestycji na paru projektach. Oczywiście w Polsce rzadko się to zdarza, wręcz praktycznie się nie zdarza, poza naprawdę wykwintnymi funduszami, które mają opracowaną strategię, ale w dziewięćdziesięciu pięciu czy nawet więcej procentach jest to po prostu nieosiągalne, dlatego że niemal wszystkie wejścia w inwestycje nie dają zwrotu z tej inwestycji na dwóch, trzech projektach z dwudziestu, w które zainwestowali, a które to pokryłyby straty wynikające z pozostałych siedemnastu projektów, które no jakimś cudem nie wypaliły. No nie wypaliły, bo zostały skierowane czy zdane tylko i wyłącznie na swoją umiejętność zarządzania projektem, ograniczoną tylko i wyłącznie do founderów tego projektu. Dobra, tyle w tym materiale, ale dajcie znać, co wy myślicie na ten temat. Jak według Was, z Waszego doświadczenia, jak również doświadczenia Waszych najbliższych, których znacie, z czym się spotkaliście, czy to właśnie w relacjach funduszy, czy startupów, wypowiedzcie się na ten temat, abyśmy wszyscy budowali dobrą, taką świadomość, zarówno od strony funduszów, jak również projektów, startupów, na co zwracać uwagę, abyśmy jako Polacy wykorzystali ten potencjał, który w naszym narodzie drzemie, w potencjale tych specjalistów, tych founderów, nie bojących się podejmowania tego ryzyka, ale raczej wspomagali ich w tym, aby skalować te przedsięwzięcia i pokazać, że Polska też potrafi być narodem, który osiąga sukcesy na arenie międzynarodowej i o których pisze się w czasopismach branżowych i biznesowym na ca- biznesowych na całym świecie. Trzymajcie się, do zobaczenia. Trzymam kciuki za przyszłość polskich startupów, polskich biznesów, jak również rozwój odpowiedni i odpowiednie ryzyko w umiejętny sposób prowadzenia tych startupów w tych funduszach. Do zobaczenia.